Kobiece Środy to cykl spotkań organizowanych w Kłodzkim Inkubatorze Przedsiębiorczości skierowany do kobiet, które chcą rozwijać swoje przedsiębiorcze talenty. Głównym celem tych spotkań jest wsparcie i inspiracja kobiet w ich drodze do sukcesu biznesowego.
Kobiety tutaj dostają takie wsparcie mentalne, rozwojowe, szkoleniowe, po prostu i też networkingowe, bo poznając jedną kobietę, poznajemy średnio jej 5 koleżanek. Czyli na takim spotkaniu się jest 45 kobiet, więc średnio no prawie ponad 200 osób tutaj się dzisiaj poznaje.
Zostałam zaproszona przez Dagmarę i Agnieszkę na warsztaty, na inspirującą kobiecą środę. I temat jest związany z marzeniami, z celami w naszym życiu, przede wszystkim w kobiecym życiu. I powiązane to wszystko jest z pieniędzmi. Dzisiaj skupiamy się głównie na blokadach, no bo jeżeli mamy jakieś cele i marzenia, a jednak w naszym życiu nie są one zrealizowane, nie widzimy tych efektów, to zawsze coś za tym stoi. I bardzo często związane są z tym finanse, pieniądze. Więc dzisiaj jest przede wszystkim o tym, ale też o pieniądzach z takiej innej perspektywy, niecodziennej.
Moją misją było tak, żeby biznesy, które powstają w Kotlinie Kłodzkiej, rozwijały się i często jest brak nauki, jak prowadzić działalność gospodarczą, jak utrzymać się na rynku, ale nie idźmy w kategoriach utrzymania się, tylko po prostu tego, że jeśli robimy coś, panie, z pasją, kochamy to, co robimy i to idzie od serca i damy się poznać, to te klientki przychodzą do nas jak do koleżanek. I ja taką amerykańską metodę jak najbardziej stosuję i tą Amerykę tutaj chciałam po prostu wprowadzić. Skończyłam amerykańską szkołę biznesu, za co jestem ogromnie wdzięczna. Uważam, że środowisko, w którym się rozwijamy, czyli 5 osób dookoła nas, to jest odzwierciedlenie po prostu. I widząc, ile się zamyka firm, ile kobiet boi się zainwestować, boi się zrobić ten krok, a ja zrobiłam tak naprawdę coś z niczego. Prowadzę branżę, w której nie szkoliłam się, ale po prostu zarządzałam w korporacji, tworzyłam zespoły, interesowałam się marketingiem, jak również skończyłam zarządzanie w korporacjach. Tylko zobaczyłam, że pracując u siebie możemy spełniać swoje marzenia, mamy więcej czasu dla siebie i te kobiety przychodząc tu, każda jest przedsiębiorcza, każda.
Inkubator Przedsiębiorczości to miejsce, które pomaga młodym firmom i startupom w stawianiu pierwszych kroków na rynku, zapewniając dostęp do zasobów i wsparcia. Dla kobiet, które chcą rozwijać własny biznes, inkubator może być cennym partnerem.